7:30, opuszczamy Krzeszowice. Piękna pogoda nas powitała w dniu dzisiejszym. Śmigamy na Częstochowę. Po 5 kilometrach wjeżdżamy w park krajobrazowy Dolinki Krakowskie. Dzisiejszy dzień to dużo podjazdów. 28 kilometr, wjeżdżamy z Olkusza i dojeżdżamy do zameczku w Rabsztynie. Przeprawa przez piaski pustyni.
Ale echo.
Biśnik. I zbliżamy się do Ogrodzieńca. Wyruszyliśmy z Ogrodzieńca i w sumie po 75 kilometrach no pierwszy taki odcinek. Ścieżka dla rowerów dedykowana asfaltowa. Za Mirowem 100. kilometr, ale też piękna ścieżka.
Paweł, dzisiaj idziemy twoim tropem.
No troszkę się, powiem wam, rozlało.
Piękny.pl.
Co nie?
Troszkę, ale tylko troszkę.